Marek Rutkiewicz ciągnie ile tylko pary w nogach, ile tylko pary w nogach. Marek Rutkiewicz atakuje, ale proszę, on jakby na świeżości jechał. To jest niesamowity atak kolumbijskiego kolarza. Mówiło się, że on jest faworytem. To jest już 700 metrów do mety, ale teraz jest znów pod górę, znów ten decydujący fragment etapu i to ktoś tam kontruje, ktoś pojawił się blisko, jeszcze nic straconego, pewnie mówi Michał Kwiatkowski, jeszcze dociśniemy, on ma 13 sekund przewagi nad Henao i teraz decydujące fragmenty, traci szansę i siły w tej chwili, to widzę Henao, jest tam Przemysław Niemiec, jest Kwiatek, jest Kwiatek i jest Moreno Moser i Michał, musisz zaatakować, musisz być przed Moserem. Oj, mocno, mocno Moser poszedł, Kwiatkowi zabrakło trochę sił, jeszcze popraw, już tak niedaleko, Moser będzie chyba drugi, a może by wygrać. Michał, atakuj, wszystko z siebie, po polsku, Moser atakuje, Moser, Michał będzie chyba drugi albo Moser wygrał, Moreno Moser przed Henao i Michałem Kwiatkowskim i Przemysław Niemiec jest czwarty. Fantastyczny etap. No, trzeba uznać klasę wielkiego włoskiego kolarza. Moreno Moser wygrał etap i będzie liderem 69. Tour de Pologne.
Bukowina, maksymalny doping. Mamy naszych. Polska, brawo! Nieprawdopodobne emocje na mecie w Bukowinie. Dajcie czadu, bo oni wciąż dojeżdżają. Jeszcze mocniej! Należą im się te brawa i owacje. I cała grupa kolarzy teraz wpada na metę i kończy ten morderczy etap. Nieprawdopodobne. Moreno Moser. Moreno Moser zmienia Michała Kwiatkowskiego na pozycji lidera klasyfikacji generalnej. Ależ to był etap, moi drodzy. Ależ